Multisport to kolejny projekt sportowy województwa małopolskiego skierowany do dzieci i młodzieży, uczniów od czwartych do szóstych klas szkół podstawowych. Jest propozycją uczęszczania na zajęcia pozalekcyjne w różnych dyscyplinach sportowych. W ramach programu prowadzone są między innymi zajęcia z akrobatyki sportowej. Cykl trwa od września do połowy grudnia. Zajęcia zaplanowane trzy razy w tygodniu po dwie godziny cieszą się dużą popularnością. Dzieci uczą się ćwiczeń gimnastycznych, przewrotów w przód, w tył, elementów związanych z koordynacją, gibkością, zwinnością, szybkością i kształtujących motoryczność. Świetnie spędzają czas na ścieżce akrobatycznej czy na trampolinach.
Nazywam się Wiktoria, mam dziesięć lat. Najbardziej skak- lubię skakać fliki i salta. Trenuję już dwa lata. E, trenują mnie trener i trenerka. E, I skaczę na trampolinie i ścieżce po tyle samo.
Program zajęć nastawiony jest na rozwój fizyczny, przede wszystkim na rozwój gibkości oraz całej motoryki.
Nasza dyscyplina, czyli akrobatyka sportowa, jest to wszechstronny rozwój, yy, tak jak powiedziałem, yy, i gibkość, i szybkość, zwinność, czyli takie ogólne nawet przygotowanie do uprawiania wszystkich sportów zespołowych, indywidualnych. Yy, Po, yy, mam często takie głosy trenerów, którzy, gdzie dzieci yy, trenowały u nas, a zmieniły na przykład dyscyplinę, na przykład na koszykówkę, na piłkę ręczną, że są to dzieci bardzo wszechstronnie przygotowane.
Zajęcia rozpoczyna rozgrzewka z naciskiem na motoryczność. Następnie nauka umiejętności akrobatycznych i gimnastycznych, przewrotów, wyskoków na trampolinie oraz przerzutów. Trening kończy ogólnorozwojowe wzmocnienie mięśni posturalnych grzbietu, ramion, brzucha, stanowiące element siły.
Mam na imię Kasia, mam dziesięć lat. Ty, zaczęłam trenować w tym roku i moim ulubionym ćwiczeniem jest przewrót w przód.
Mam na imię Marysia, mam siedem i pół lat, trenuję już trzeci rok i moim ulubionym ćwiczeniem jest szpagat.
Nazywam się Julia, mam dziesięć lat, trenuję już czwarty rok, a moim ulubionym ćwiczeniem jest przerzut bokiem.
Dzięki zajęciom z multisportu możemy wyłapywać talenty sportowe. Na przykład Michał Kosowski zajął szóste miejsce w skokach na ścieżce na Mistrzostwach Świata. Inni poszli w jego ślady i na Mistrzostwach Polski zdobyli piętnaście medali różnego koloru.